Hay escenarios pues hasta déjala porque me envolvió un amor maravilloso juro que en mis sueños eres tú mi tentación mujer que enamoró cada latido te doy el alma Estoy enamorado, y desarmado junto a ti. Te doy mi vida. Música. Porque quiero hacerte sentir que te quiero demasiado y no me puedo resistir. Y es así, no se tiene el control. Es estar enamorado. Cuando manda. Reżyseria, odcinek 33. Tu Twój przyjazd. Jest najlepszą rzeczą, jaka mogła mnie spotkać. Nie usłyszałem pani. Mógłbyś zawołać Andresa? Aha. Powiedział, że pozwoliłam mu pani wyjść. Mogę w czymś pomóc? Zapomniałam, to nic ważnego. To Alonso? Tak. Czekałem na niego na wypadek, gdyby czegoś potrzebował. Przyjechał, ale nie wysiadł. Nie mruk się, idź spać. Dobranoc. Musimy być dyskretni. Lubię dreszczyk emocji. Kamila, schowaj się. Wróciłeś? Mieszkam tu i jestem twoim mężem. Jak mam ci wytłumaczyć, że nie chcecie w moim życiu ani na ranczu? Ze mnie ranczo spajtuje. Zarządzam nim od pięciu lat. Jego wyniki to moja zasługa. Co miesiąc dostawałeś za to wysokie wynagrodzenie. Jako wykonawca testamentu mam prawo decydować, kto zostaje, a kto nie. Nie chcę cię widzieć. Jeśli masz choć trochę godności, odejdź. Beze mnie rancho zbankrutuje. Wolę zaryzykować niż znosić Twoją obecność. Co ty na to? Ciągle się uśmiechasz. To był cudowny dzień. Dionisio sprawił ci jeszcze jedną niespodziankę? Przestań. Nie zaprzeczaj. Promienijesz szczęściem. Dionisio jest najcudowniejszym mężczyzną, jakiego poznałam. Aż tak? No cóż, nie masz dwóch mężów. Mówiłaś, że ojciec Jimeny cię zdradzał. Nie miałam szczęścia do mężczyzn. Poszubiłam Umberto, ojca Kamili, ale wkrótce owdowiałam. Potem Javier, ojciec Jimeny, okazał się kobieciarzem. W dodatku nie troszczył się o córkę. Ximena się z nim nie spotyka? Od lat nic o nim nie wiemy. Jimena ma mi za złe, że po latach zakochałam się w Danielu i zamieszkałam tu z nim i Kamilą. Związałaś się z Dom Danielem? Nie odwzajemniał moich uczuć. Kochał matkę kuzyna Camilla. Dlatego mam powody, żeby być nieufna. Przez to dziś nabrałam głupich podejrzeń wobec ciebie i Dionysia. Daj spokój. Sprawa się wyjaśniła. Jestem wdzięczna Tobie i Twojej rodzinie. Możesz mi ufać jak siostrze. Nawzajem. Obrażasz mnie. Mówię jasno i prosto. Dlaczego się kłócicie? Chcesz wiedzieć, co się dzieje? Twoja córka oskarża mnie o kradzież. To prawda? Twój syn wziął ode mnie trzy miliony, z których nie chcę się rozliczyć. To nie powód, żeby nazywać go złodziejem. Nie chcę się rozliczyć z wydatków na I dlatego straciłam do niego zaufanie. Jeśli myślisz, że ślub zwalnia cię z odpowiedzialności, to się mylisz. Jestem pewna, że Alonso zwróci pieniądze. Prawda? Oczywiście. A wtedy udławisz się pomówieniami i owczerstwami. Rozliczę się z każdego peso, które wydałem. Dobrze, że to zrobisz, ale to nie zmieni mojej decyzji. Jakiej? Kamila nie tylko żąda rozwodu. Chce też mnie zwolnić ze stanowiska zarządcy rancza. Chcę mnie wyrzucić, pozbawić pracy. Dlaczego tak mnie nienawidzisz? Kochany Pablo, wiem, że mnie znienawidzisz i uznasz za podłą. Ale nie miałam wyjścia, bo Lonsie mógłby cię zabić. Potem, co mi zrobił, wiem, że dotrzymałby słowa. Kocham cię, wybacz, ale nigdy nie będę twoja. Choć tak bardzo tego pragniemy. Podjęłaś pochopną i niesprawiedliwą decyzję. Przeciwnie. Dobrze ją przemyślałam. Nie ufam Alonsowi jako człowiekowi i zarządcy. Mieszasz kłopoty małżeńskie z zawodowymi. Możesz się z nim nie zgadzać, ale to nie powód, żeby go niszczyć. Niszczyć? O czym ty mówisz? Chcę tylko, żeby nie pracował w Malkoridzie. Takie zwolnienie to niesprawiedliwość. Syn poświęcił życie temu ranchu. Nie możesz go tak traktować, bo to twój mąż. Moją jedyną winą jest miłość za ciebie. Co? Tylko tym zawiniłem. Wstyd mi mówić przy Was o tych sprawach. Ale to nie moja wina, że nie sprawdziłem się jako mężczyzna. Prosiłem cię o trochę czasu. Teraz wiem, że był potrzebny, a nasz kłopot został rozwiązany. Nie zdajesz sobie sprawy że jest coraz gorzej, jeśli nie chcesz o tym mówić, nie mów, bo to nie ma związku z moją decyzją odsunięcie cię od spraw rancza. Jak chcesz? Ale wiesz co? W obecności naszych matek powiem nie przerywaj. Nie odejdę stąd w ten sposób. Niczego ci nie ukradłem. Odejdę stąd z podniesionym czołem i wolny od twoich przeklętych oskarżeń. Więc pośpiesz się, bo decyzja już zapadła. To koniec. Nie dotykaj mnie. To nie koniec. Nigdy więcej mnie nie dotykaj. Cześć siostrzyczko. Coś ty taka chmurna. Kłopoty. Gdzie byłaś? W mieście. Sama? Przyjechałam taksówką. Trzeba było zadzwonić. Ktoś by po ciebie pojechał. Dzięki. Następnym razem. Widzę, że wciąż jesteś spięta. Stało się coś? Powiedzmy, że kiepsko mi się układa. Jeśli przyjechałam mnie w porę, mogę odjechać. Chciałam tylko was odwiedzić. Nie zaperzaj się. Mam trudny okres, ale cieszę się, że tu jesteś. Jak załatwię kilka spraw, będę miała więcej czasu. Pośpiesz się. Nie lubię, kiedy jesteś zła. Nawet nie sypiasz z mężem. Rozwiążę swoje kłopoty, te związane z Alonsem również. Jesteśmy siostrami. Możesz mi ufać. Tak. Idę spać, jestem padnięta. Ciao. Ciao. Porozmawiam z Kamilą jutro, kiedy będzie spokojniejsza. Dzięki. Czuję się taki zdołowany. Wiem. Lepiej wyprowadźmy się z ramcza. Może do hotelu? Bo nawet nie mam domu. Nie róbcie tego. Nie wyolbrzymiajmy problemu. Dobry wieczór. Wszyscy macie grobowe miny. Ktoś umarł? Chodźmy do mojego pokoju. Dobrze. Dobranoc. Cholerne pieniądze! Jak mogłaś dać tyle leon I tak musiała się zdobyć dla Dionisia. Powiedzmy mu, żeby je oddał. Nie mogę zostać bez pracy. Wierzysz, że ci oddam? Ale wiem, co zrobimy. Mój dom. I nadaje się do zamieszkania, a tym bardziej do sprzedania. I co? Daniel nie odpowiedział na maila. Detektyw też się nie odezwał. Myślisz, że Daniel żyje? Chcę zakończyć sprawę Ramcza. Myślę, że żyje. Może dlatego, że jestem jego przyjacielem, czuję, że wkrótce się odezwie. Daj Boże. Stęskniłem się za tobą. Umówię się z Vivianą, żebyśmy mogli się spotkać. Dobrze. Już wróciła? Chyba tak. Porozmawiam z nią. Spotkajmy się jak najszybciej. Dobrze mi to zrobię. Mnie też. Jeszcze jedną tekilę. Nie pij więcej. Chcę o niej zapomnieć. Alkohol ci nie pomoże. Czasem parę głębszych nie zaszkodzi. Luzma mnie oszukała. Napij się tego, dobrze ci zrobi. Niczego nie chcę, chcę luzmę. Zaraz wracam. Niech śpi. Miłość bywa bolesna. Chodź. zaczekaj. Co tu robisz? Chciałam sprawdzić, jak czuje się Pablo. A jak ma się czuć? Poszukałaś go. Nie wiesz, co mi się stało. I nie chcę wiedzieć. Pablo cierpi przez ciebie. Nie zasłużył na to. Nie wyszłaś za niego, więc nie wiem, co tu robisz. Dość go skrzywdziłaś. Nie chciałam. Ale skrzywdziłaś. Idź stąd. Zapomnij na zawsze o Pablu. Kto to był? Los Maria. Może się rozmyśliła, ale dajmy jej dłużej dręczyć Pabla. Jasne, że nie. Lejdźmy.